No co?
Fajnie było.
Żebyś za szybko nie wróciła. Tyle chcę ci powiedzieć. Chodź.
I nie przyszła w zimie.
No ale nie idźcie tak blisko, ja was proszę.
O.
Zajmij się.
To chyba nie przejdzie.
Nie. Dobra.
Też mi się tak wydaje.
Nasączyłeś to jakoś?
Nie, podpal zapalniczką.
Kiepsko to widzę. O.
Yeah.
Coś idzie. Wow.
<laughs> W mordę.
Kurwa.
Ale wiesz co, od dołu ją podpal.
Ty, jakie ma włosy fajne.
Michał, nie rób tak.
Dlaczego tylko ryj jej się pali?
Ale to się nie chce palić za bardzo.
Dobrze jest.
Głowa płonie. To nie jest śmieszne.
Jest, jest.
Ej, a to...
No pali się przecież.
No.
Czekaj, podejdź blisko.
No właśnie, pali się, ona miała parę.
Co, to nie zrzucamy jej?
Nie no, niech się spali.
Poczekamy, aż jakiś radiowóz podjedzie i dopiero.
Piwo Marzanna.
O, widać was.
Trzeba było wziąć kiełbaski, kurde.
Uuu.
<laughs>
O kurde, będzie zaraz popłynie.
Ło, naftą mi zaleciało.
Co się chyba z rąk wypada?
Ale puszka się trzyma, zobaczcie.
Ktoś nie psiknął tej rączki drugiej.
No teraz już raczej nikt nie psiknie.
Czemu?
Bo piwo zawsze ocaleje.
Dobra, to jest dobry moment, żeby odpalić browca chyba, nie?
Nie, poczekaj.
Pokaż jeszcze raz zdjęcie.
No patrzcie, jak jej się sód pali, widzicie?
Poczekaj, aż się wrzucimy i dopiero.
Jak jej się sód pali?
Tak? No dobra.
No. <laughs>
Co się pali?
No.
No zrób mi zdjęcie.
Ja też chcę zdjęcie.
No to stań za mną, koło mnie.
Aha, mam wam zdjęcie zrobić.
No gdzie na nią? Teraz no nie zrzucisz, nie wiem, specjalnie zrobię tak.
Uważajcie, bo leci popiół w waszą stronę.
O ty, to co?
Coś jej... A, cycek jej odpadł. <laughs>
Może...
Już.
Masz, Madzia.
To co?
Schowaj.
Nie no, jeszcze niech się spali.
Cyc! <laughs>
O, dobra, coś
Ale poczekaj, trochę.
Ale się spłynie,
I nawet się pali.
O, się browar zajął. Patrz,
Nie wróż...
No.
upuści browara zaraz.
Coś, sukieneczka jej odpadła.
<laughs>
Ej, chodzi o browara.
Oj, oj, oj. O kurwa, ty.
Ej, to dupa moja. <laughs>
Ty no. Dobra, może niech to podpłynie i wrzucamy ją, co?
Dobra, daj. No to co?
No to pożegnajmy ją.
No, poczekaj jeszcze.
No damy, <laughs> zanim się cała
Ostatnie jakieś pytanie?
Poczekaj. Poczekaj.
Pośpiesz się.
Życzenie coś macie?
Browar się pali, płynie.
O kurwa, browar się coś z łapką, łapka.
No weź kopnij.
No.
Michał, przestań.
Co ona ci zrobiła, że ją tak...
No weź ten, bo się za ciekawie robi.
Masz, masz ten. But ci daj.
Weź tej to.
Kochana.
Masz może.
Tu lecą twoje cycuszki. O, jeden został. Weźcie tego patyka.
Tylko głowa.
Patryk, but. Marzenka. Byłaś taka piękna.
No.
Jedyna w swoim rodzaju.
Chodźcie górą.
Cyca nie będzie widać.
Ty, ale tam się jeszcze
Ten cyc jeszcze tam.